Dawaj, Maniek, to już się kameruje!
Proszę Państwa, Paweł będzie skakał, a ja lubię wolno, a ja lubię szybko. <clears throat> Łokieć, pięta i nie ma klienta. Jakiekolwiek memy z Januszem, sąsiad, Passat, ta małpa. Ten odcinek mnie boli fizycznie. No ale co zrobisz? Nic nie zrobisz. Jakich memów nie wypada cytować? Ale urwał! Daj kamienia! No to zaczynajmy odcinek! YOLO! Wiedz, że coś się dzieje. Masturbacja to rękoczyn czy rękodzieło? Dziunia, nie jesteś moim szefem. Ryszard, ty draniu, oddaj rower. Ryj! Marta Linkiewicz. Gotta move out, keep 'em at bay, kurwa. Pa jaki kurwa szwagier. Cały czas tłukło, ale to tak tłukło. Tego nie pomalujesz, to ja amelinium. Jestem hardcorem. Co będziesz robił w Sylwestra? Będę grał w grę. Gimby nie znają. To rozumieją tylko dzieci Neostrady. Mega Wąż 9. To nie jest mem, to jest moja <laughs> religia. Urła, kiedyś to było. No kiedyś to było, jak mogliśmy sobie żartować, że kiedyś to było. Teraz już nie można. Ile dałbym, by zapomnieć cię, wszystkie chwile. Ja myślę, że to już się niedługo stanie cool na nowo. Francesinha, tost, kiełbasa, widzicie? Mówiłem! Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. To było nieśmieszne już w momencie śmieszności. W sensie nie było... W Smoleńsku to był zamach czy wypadek? Siema Heniu! Hokus pokus, czary mary, twoja stara to twój stary! Dobre.
Pomarańczowe.
Krzysiu, co? Jem. Co? Zupę. Racjonalne żywienie, 5 posiłków dziennie. Super partia! Kiedyś to było dużo śmieszniejsze niż dziś, prawda? Tarcza szmato! Bumcy fykrzy! Wąż rzeczny, tu dudu, tu dudu. Zalegalizować marihuanę? W żadnym wypadku. Lubię zapach marihuany. Co to się stanęło? Siata dajta! Eluwina. To jest świeże, ale tak samo rakowe. I hyc o podłogę, dziecko kurwa więc. Na kurwa i węgorza. <laughs> Wiem chyba, nie wiem, z 200 takich odcinków i to jest pierwszy, na którym wymiękam. Ty no nie wiem, jak tam ta twoja szmaciura zrogowaciała. Moim zdaniem to nie jest tak, że powinno się cytować albo nie powinno. Gdybym miał powiedzieć, co najbardziej cenię w życiu, powiedziałbym, że ludzi. Ludzi, którzy wyciągnęli do mnie pomocną dłoń. Poka pokasowe. Nie! No nie wiem, no tak jak Pan Jezus powiedział. Nie!
Tak.
Ten filmik zawsze będzie śmieszny. Ja go obejmuję opieką. Baza wirusów została zaktualizowana! Sorry, taki mamy klimat. Oddalam to pytanie. Nasraj na dywan i podpal dom. Nie, to jest cały czas śmieszne. Moja gildia mnie potrzebuje. Widziałeś ten nowy taniec ostatnio? O. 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 Mięsny jesz, mięsny jesz, ty go... Co się stało się?
Stało się to, że nie będzie niczego. Krótsze życie każdej Hanki to karton. Lubię placki. Czas na kurs śmieszności dla Gonciarza. Jest! Wygrałem! Wygrałem z tym memem. On się zestarzał szybciej niż ja. Dame tu cosita. Pineapple pen. Apple pen. O, nie macie pojęcia. Nie byliście wtedy w Japonii. Ja byłem. Ta trauma żyje do dziś. Gonciarz jest starym memem, którego nie powinno się cytować. Odchodzę, to był ostatni odcinek w mojej karierze.
Powiedz mi, internecie. Czego nie mówią kosmici?